Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Ciekawy tekścik o nas, proszę Państwa. Tekścik na podstawie badań GfK Polonia. Zakupowy patriota na ciężkie czasy, na ciężkie życie, przepraszam. Polacy cenią to, co polskie, a jeszcze bardziej to, co zagraniczne, ale niełatwo im odróżnić jedno od drugiego. To jest w Rzeczpospolitej, a w Pulsie Biznesu na pierwszej stronie 44%. Prawie taki odsetek Polaków uważa Fiata za polską markę.
No bo przecież polski Fiat.
To nie jeszcze komentarz, to niezbyt
To już od lat 30.
Od lat
dobra, no
ubiegłego wieku.
30., tak jest.
Prawda? Od lat
tak, tak.
Ubiegłego wieku, tak.
30.
35 roku, 1935, prawda?
ubiegłego wieku. Tak, tak, tak. Także przyzwyczailiśmy się po prostu.
To niezbyt dobra wiadomość dla producenta aut.
No.
Taki jest komentarz. No, dlaczego niedobra wiadomość? No dobra wiadomość, bo jesteśmy przywiązani do tej marki.
Dobra wiadomość.
No i cóż, jak wynika z badań, Polacy na zakupach rzadko potrafią rozstrzygnąć, czy kupowane przez nich towary wyprodukowano pod flagą biało-czerwoną, czy też zupełnie inną. To efekt wieloletnich przyzwyczajeń mylących nazw, czy przeprowadzonych po cichu zmian właścicielskich. Niemałą rolę odgrywa też snobizm. No, na przykład dla 86% badanych produkujący ptasie mleczko i inne słodkie przysmaki Wedel jest zdecydowanie lub raczej polską marką. I to w dodatku marką z długą 160-letnią tradycją. No nie można powiedzieć, że jest
No
Ale
marką polską.
marką jest na pewno
marką jest.
No
polską.
Jest polską
polską, no więc właśnie, nie, więc to jest
Tak, tak.
marką i został założony przez polskich przecież biznesmenów.
błąd. No tak. Nie polskich biznesmenów, tylko
Tak.
No Edward Wedel był Polakiem.
imigrantów niepolskich
A mieszkających w Polsce, czyli Polaków.
No dobrze, no. Mieszkających w Polsce, czyli Polaków, no.
mieszkających w Polsce. Potem tak.
Obywateli polskich.
A to, że jest własnością w tej chwili koncernu międzynarodowego, którego nie wymienimy nazwy, to już jest kwestia...
Tymczasem firma, nie, no, przez ostatnie dwie dekady właściciela zmieniała aż 3 razy, więc mówię, marką jest polską.
Oczywiście.
Tutaj w tekście są moim zdaniem błędy, albo nie wiem jak, być może to wynika z samych
Oczywiście.
I chyba ta czekolada jest produkowana w Polsce, tak jak te
publikacji badań.
Absolutnie, tak.
Czekolada, tak.
polskie Fiaty są też w Polsce.
Tymczasem firma przez ostatnie dwie dekady właściciela zmieniała aż 3 razy. Sprywatyzował ją amerykańskie PepsiCo, pamiętam doskonale, i wchodziła potem na giełdę, prawda?
Zgadza się. Frito-Lay.
A odkupiło brytyjskie Cadbury i wreszcie japońsko-południowo-koreańska, i to mało kto wie, że to jest japońsko-południowa-koreańska grupa Lotte. I jeśli idziecie państwo sobie nam czekolady, to wiecie, że idziecie do japońsko-koreańskiej grupy Lotte.
No bo oni się tym nie chwalą po prostu.
Tak, no.
Prawda? Kupili i koniec.
Bo to jest polski brand, który jest cały czas popularny i wykorzystują ten brand.
Panie redaktorze, pan wie, kto jest właścicielem Jaguara i Land Rovera przecież.
Winiary na przykład. Tata.
No, nie, Indie, no tak, no oczywiście.
Oczywiście, nie Wielka Brytania, mimo że królowa jeździ. Indie, Tata. Firma Tata jest właścicielem Jaguara i firmy Land Rover, którą jeździ, Land Roverem jeździ królowa Elżbieta.
No jest wiele takich, ale też polskie marki z kolei, takie u nas założone, są traktowane jak marki zagraniczne. Na przykład
Na przykład Gino Rossi, firma, która robi obuwie.
Gino Rossi, czy też w tych badaniach Reserved, LPP, świetna, znakomita polska firma, która ma parę marek jeszcze, prawda, obco brzmiących.
No właśnie, Reserve na przykład. Tak. Mm.
No są takie ewidentne.
No, Simple i inne, tak,
No właśnie.
Tak.
Ale teraz powiedz, czy to ma jakiekolwiek znaczenie, czy my powinniśmy się przywiązywać?
oczywiście.
No bo Szwedzi mają taki swój, na przykład, Szwedzi od lat mieli taki swój patriotyzm, prawda? Svenska quality i on mówi to, co szwedzkie najlepsze i kupujcie to coś.
No ale Volvo chyba już nie jest
No
Już nie, no teraz nie,
szwedzkie.
Volvo już dawno nie jest, Volvo jest chińskie, o ile wiem.
ale ja mówię tak jak było przed laty jeszcze, pamiętam z lat 80., jak byłem w Szwecji, że
Mhm.
No tak.
tak to było, jak kupował Szwed swój ten samochód szwedzki, to on trzymał ten samochód, aż się rozpadł. Zazwyczaj się nie rozpadały te samochody. W związku z tym całe lata po 20 lat jeździli jednym samochodem.
A potem eksportowali do Polski.
No tak, Volvo Amazon to...
A potem <laughs> także tak.
Tak, tak.
Czy to ma jakieś znaczenie, czy my powinniśmy w jakiś sposób próbować lansować polskie marki, to co jest właśnie u nas produkowane, no i jest polską marką, jest
Trochę
Ale panie
nasze.
inaczej,
redaktorze, dwie rzeczy.
No.
może.
W warunkach globalizacji.
Polska marka, a to, co jest produkowane w Polsce, to są dwie różne rzeczy.
Ja wiem, dlatego powiedziałem.
Zwróćmy na to uwagę. Ja myślę, że jest ważne, żebyśmy jednak wskazywali na to, że to, co jest, że jest korzystne kupowanie przez Polaków tego, co jest produkowane w Polsce, bo to ma wpływ na rozwój gospodarki.
No dokładnie to chciałem powiedzieć, bo to rzeczywiście wspiera gospodarkę i zwiększa jakby, poprawia kondycję tych przedsiębiorstw, które w Polsce funkcjonują, które w Polsce płacą podatki. A myślę, że to jest słuszne, żeby kupować te towary, które są produkowane w Polsce.
Bo to daje pracę, po prostu generuje pracę u poddostawców, u restauratorów.
Tak, absolutnie. Mhm.
To napędza poprzez efekty mnożnikowe resztę gospodarki i społeczeństwa zachodnie mają to <coughs> zakodowane w głowie i temu nie może przeciwdziałać żaden Trybunał Europejski.
Tak.
Jeśli chodzi o pomoc publiczną, no tu mamy ograniczenia.
Absolutnie.
Natomiast jeśli chodzi o preferencje kupowania towarów u nas wyprodukowanych, no to tutaj nie mamy ograniczeń.
No i zachęca inwestorów zagranicznych do tego, żeby inwestowali w Polsce, prawda?
Absolutnie.
Bo jest popyt i
I jeszcze, proszę Państwa, jedna ciekawostka. Zelmer przez 40% badanych jest traktowany jako marka zagraniczna, a to nic innego jak rzeszowskie zakłady elektromechaniczne Rzeszów.
No akurat to jest firma polska. Tak.
Zelmer, funkcjonujące od lat, zresztą będą sprzedane.
zresztą bardzo dobre.
Mają być
Bardzo dobre.
Ale mamy kilka takich bardzo dobrych przykładów.
sprzedane Boschowi i Siemensowi. No dobrze.
Na przykład Solaris, polska firma produkująca autobusy rdzennie, polska od samego początku, rodzinna chociażby.
Państwa Olszewskich z Poznania.
Olszewski z Poznania,
Znamy,
Tak jest.
tak.
oczywiście.